Cześć mordeczki, dzisiaj jak widzicie mamy Maksia i dzisiaj jest Trzech Króli. Jak co roku nagrywamy Trzech Króli. Maksio, jak widzicie. Tym razem, że jest tylko jeden pies, a nie jak dwa, jak co roku, bo pamiętacie, 2 lata temu byli stary Tofik, który świętej pamięci Tofik i Reksio, a teraz rok temu był Maksio z Reksiem, a teraz sam Maksio w tym roku. Jak widzicie. Dobra widzowie, bo chciałam, abyśmy jak co roku nagrali Trzech Króli, więc jeszcze trochę ponagrywamy Maksia. Dobra, więc papa widzowie, papa, papa, papa widzowie, Maksio. Ja widzicie, Maksio połuka. A więc to papa.